Miasto dołoży do Centrum Obsługi Dronów? Odpady garbarskie, plastik, miedziane kable, między innymi tym radomianie palą w piecach. 16. szczyt w ramach projektu Korona Europy.pl zdobyty. To jest wydanie dziennika we wtorek. Krzysztof Czaban, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam. Poniedziałkowa sesja Rady Miejskiej była poświęcona zmianom w budżecie miasta. Jednak pod koniec obrad prezydent Radosław Witkowski poinformował, że wkrótce rozpocznie szczegółowe rozmowy na temat powstania w Radomiu Centrum Kompetencyjnego do obsługi cywilnych oraz wojskowych bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Możliwe, że miasto będzie musiało dołożyć się finansowo do całego przedsięwzięcia, a to już zaniepokoiło część radnych.
W połowie listopada władze Radomia podpisały list intencyjny z polską spółką Dynamic Safety Corporation oraz amerykańską firmą Jadin Tech w sprawie utworzenia na terenie lotniska Centrum Kompetencyjnego dla systemów bezzałogowych statków powietrznych. Podczas konferencji nie ujawniono zbyt wielu szczegółów na temat funkcjonowania centrum. Te mamy jednak poznać po spotkaniu władz Radomia ze stroną amerykańską.
Zostaliśmy zaproszeni na rozmowę do Departamentu Handlu Ambasady Stanów Zjednoczonych i do Izby Przemysłowej Polsko-Amerykańskiej. Chcemy rozmawiać o szczegółach tego przedsięwzięcia, tak żeby mieć możliwie maksymalną wiedzę, a potem wszystko w rękach radnych. Musimy ocenić, czy opłaca nam się ten projekt, czy warto, żeby ten projekt był w Radomiu. I mam nadzieję, że w ciągu kilku tygodni tę kwestię powinniśmy rozstrzygnąć.
Możliwe, że powstanie centrum będzie wiązało się z powołaniem spółki prawa handlowego, co dla miasta może oznaczać dodatkowe wydatki. Nic jednak nie jest przesądzone.
Dzisiaj woleliśmy powiedzieć więcej i pokazać całe spektrum możliwych narzędzi, które będziemy musieli wykorzystać, żeby to Centrum Kompetencji utworzyć. Natomiast nie wiemy w tej chwili, które narzędzie, jaka opcja wchodzi w rachubę. Będziemy na pewno mądrzejsi po spotkaniu w czwartek w Ambasadzie Stanów Zjednoczonych.
Wątpliwości co do technicznego rozmieszczenia centrum na terenie portu lotniczego Radom ma m.in. Wiesław Wędzonka z Platformy Obywatelskiej.
Prowadzenie jakiegokolwiek podmiotu nie jest takie proste, bo chodzi o kwestię bezpieczeństwa, przede wszystkim bezpieczeństwa i organizacji lotniska, a cała zmiana organizacji lotniska to jest praca kilku, może kilkunastu ludzi przez kilka miesięcy i zgoda przynajmniej kilkunastu instytucji ogólnokrajowych. To nie jest takie proste, że dzisiaj myślimy, że coś wprowadzamy i jutro to robimy. Nie.
Obawy związane z centrum ma również radny Marek Szary z Prawa i Sprawiedliwości.
Mnie tylko niepokoi to, że na razie w końcówce roku to <clears throat> rozmawiamy o zakładaniu jakichś dodatkowych firm Już jedną żeśmy na poprzedniej sesji powoływali, teraz znowu powołujemy. Tak trochę złośliwie mógłbym się zapytać, kto ma być dyrektorem, prezesem i ile na tym zarobi, no bo mnożenie tych różnych instytucji w Radomiu już zaczyna przeobrażać się w jakiś kabaret.
Centrum kompetencyjne dla systemów bezzałogowych statków powietrznych miałoby doskonalić publiczne, wojskowe i komercyjne działania wspierające bezzałogowe systemy powietrzne. Ośrodek miałby współpracować z Uniwersytetem Technologiczno-Humanistycznym.
Sezon grzewczy w pełni, a to oznacza częstsze kontrole pieców, które przeprowadza Radomska Straż Miejska. Okazuje się, że powietrze w mieście zatruwa nie tylko spalanie śmieci, ale również gorszej jakości węgiel.
Coraz częściej do dyżurnego Straży Miejskiej w Radomiu dzwonią mieszkańcy, którzy są zaniepokojeni tym, co ląduje w piecach sąsiadów, a wszystko przez gęsty czarny dym, który wydobywa się z kominów.
Jednakże większość tych interwencji kończy się potwierdzeniem, że odpadów tam nie było, a odnaleźliśmy właśnie kiepskiej jakości węgiel. Jest to pewna alternatywa cenowa dla mieszkańców. Kupują po prostu gorszy miał, gorszy węgiel, który powoduje właśnie wydobywanie się dymu czarnego, który sugeruje, że są to odpady przetwarzane termicznie, jednak takowe nie są.
Jednak w ciągu ostatnich lat strażnicy przekonali się, że ludzie spalają w piecach dosłownie wszystko.
Były to stropiany, były to strużyna chromowata, z tych właśnie najbardziej drastycznych interwencji były odpady komunalne, były puszki, były różnego rodzaju właśnie materiały tutaj, ale takie dziwne właśnie rzeczy, które trafiały również do pieca, to były kable miedziane, gdzie mężczyzna przy domowym piecu przetwarzał kable w celu odzyskania miedzi. Dlatego też dym, zapach, który dobywał się z tego komina, był zatrważający.
Przypomnijmy, że zgodnie z prawem Straż Miejska może skontrolować przydomowy piec w godzinach od 6 do 22, a piece w prywatnych firmach przez całą dobę.
Gerlach zdobyty. Radomianin Dawid Penkala zdobył najwyższy szczyt Słowacji i tym samym do swojej kolekcji może dopisać 16. najwyższe wzniesienie kraju leżącego w Europie. Gerlach miał być ostatnią zdobytą górą w tym roku. Nic z tych rzeczy. W grudniu radomianin chce zaliczyć 3 kolejne szczyty. Ostatni miesiąc był dla radomianina bardzo intensywny. Dawid Penkala zdobył 4 europejskie szczyty, najwyższe wzniesienia Białorusi, Litwy, Łotwy i Estonii.
Te kraje są już zamknięte, zdobyte, materiał już jest na stronie opisany.
Nieopisana jest jeszcze, choć to ma się zmienić w ciągu najbliższych dni, ostatnia zdobycz Dawida Pękali to najwyższe wzniesienie Słowacji, leżący 2655 metrów nad poziomem morza, Gerlach.
Udało się zdobyć, pogoda idealna, bardzo ładne okno pogodowe. Troszeczkę miałem problemy zdrowotne, jak nigdy dopadły mnie właśnie jakieś tam bóle głowy i żołądka, co raczej mi się nie zdarza, ale może po prostu był kiepski dzień. No sam jak gdyby efekt został osiągnięty, finalnie weszliśmy, bardzo ładne widoki, bardzo przyjemne wejście.
Gerlach to 13. najwyższa góra Europy, to najwyższy szczyt Tatr i całych Karpat.
Jest to Bardzo, bardzo ładna góra z kilkoma możliwościami wejścia, z bardzo ładnymi widokami, między innymi też i nasze rysy jak najbardziej widać z tego szczytu.
Najtrudniejsze, jak przyznaje podróżnik, było pokonanie dużych pokładów śniegu, z którymi musieli zmierzyć się uczestnicy wyprawy.
Mimo braku śniegu, chociaż już zaczęło teraz u nas padać na dole tego śniegu, no to u góry ten śnieg jednak zalega, dość mocny wiatr zimny, nieprzyjemnie pod względem jak gdyby wejścia właśnie, bo zimno, tak rzeźko dość mocno. No i troszeczkę już się sypało, takie lawinowe tematy, małe takie obsypy były, więc myślę, że teraz to już dość mocno po prostu ten śnieg leci w dół.
Gerlach miał być ostatnią tegoroczną górską zdobyczą Dawida Penkalli. Nic z tego. Przed radomianinem w grudniu trzy kolejne szczyty do zdobycia. Najwyższe wzniesienia Belgii, Holandii i Luksemburga. Relacje z tej wyprawy także będą Państwo mogli obejrzeć na www.Zebrra TV. I mam jeszcze dla Państwa zaproszenie na program Kontrast. Gościem programu jest Leszek Ruszczyk, poseł Platformy Obywatelskiej, który mówił m.in. o możliwościach przeniesienia radomskiego PKS-u z powrotem ze Skaryszewa do Radomia. Przypomnijmy, że to właśnie Leszek Ruszczyk był jednym z tych, którzy lata temu mocno lobbowali, aby PKS Radom swoją siedzibę miał poza granicami miasta. Teraz poseł kwestią PKS-u chce się zająć ponownie.
To jest pomysł. To jest bardziej konieczność, panie redaktorze, ponieważ musimy stworzyć system metropolitarny. Może to będzie nieduża metropolia, ale metropolitarny. To Radom jest kołem zamachowym dla całej okolicy. To tu się dzieci uczą, tu ludzie pracują w naszym mieście. I chodzi o to, żeby stworzyć taki system komunikacyjny, żeby wszyscy dojeżdżający do Radomia mogli korzystać z naszych ulg. Jesteśmy prekursorami w ulgach dla niepełnosprawnych w kraju, ale też ulgi szkolne. Jeżeli będzie jednolity system, to pozwoli dojechać do Radomia na ulgach, które MZDiK proponuje.
No ale zdaje się, że PKS po pierwsze, dzisiaj jest w Skaryszewie, to po pierwsze, czy nie mógłby jakby ze Skaryszewa obsługiwać tych przewozów, tego transportu takiego tutaj regionalnego?
To mamy system miejski i pozamiejski w tej chwili. I to należy połączyć tak, żeby obsłużyć jak maksymalnie największą ilość mieszkańców.
Pod jednym szyldem na przykład.
Pod jednym szyldem, pod jednymi ulgami, pod jednym brandem.
Swoją drogą to ciekawa kwestia. Poseł, który zabiegał lata temu o to, żeby przenieść PKS z Radomia do Skaryszewa, teraz chce, aby właśnie ze Skaryszewa do Radomia PKS powrócił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaproszeniem na program Kontrast kończymy to wydanie dziennika. Przed nami jeszcze prognoza pogody. Ma padać, ma być śnieżnie. Proszę w takim razie uważać na drogach. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne. Łączy nas krew, która ratuje życie.
W środę w Radomiu przelotne opady śniegu, na termometrach 1 stopień powyżej zera. W czwartek pochmurno, opady deszczu przechodzącego w śnieg, ciśnienie gwałtownie się obniży. W piątek pochmurno z przejaśnieniami, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą 2 stopnie.